Katolicyzm jest taką diaboliczną formą zwiedzenia, bo jest ogromna ilość prawdy, ten rys historyczny, teologiczny, boskość Jezusa. Ale potem, kiedy jest to pytanie, jak człowiek ma być zbawiony, to właśnie tu katolicyzm rozszedł się z chrześcijaństwem, czyli z tym nurtem biblijnym, protestanckim. To była reformacja. Czy zbawienie jest za wiarę plus sakramenty, plus dobre uczynki i w czyśćcu jeszcze oczyszczenie i dopiero do nieba? Czy też, co jest prawdą biblijną, Jezus umarł za wszystkie nasze grzechy, zapłacił doskonale. Każdy, kto zaprasza żywego Jezusa do swojego życia, do swojego serca, aktem woli, decyzją osobistą, bez pośredników, bez żadnych dodatków, bez zasług, nie? Przychodzi grzesznik i mówi: Jezu, Ty jesteś moim ratownikiem, tylko w Tobie nadzieja, tylko Ty możesz mnie uratować, jak ten łotr na krzyżu. Nic nie mogę zrobić, bo on już jest przybity. I pamiętacie, Jezus mówi, dziś jeszcze, brachu, będziesz ze mną w raju, można tak powiedzieć, nie? To, to jest prawdziwa Ewangelia i tego katolicyzm ludziom nie mówi. W to miejsce wprowadza właśnie pośrednictwo kleru, wprowadza ofiarę mszy świętej tak zwanej, zamiast prowadzić ludzi prosto do Chrystusa.